To jest dla mnie naprawdę wielki zaszczyt i honor móc być tutaj dzisiaj razem z wami i świętować setną rocznicę bitwy pod Komarowem. Wojna polsko-bolszewicka roku tysiąc dziewięćset dwudziestego niosła ogromne zagrożenie dla nowo powstałej Rzeczpospolitej, ale nie tylko dla Rzeczpospolitej, dla całej Europy. Lenin mówił, że Polski zdobędzie całą Europę i dojdzie aż do Pirenejów. Ale na drodze stanęła Polska. Dwa fronty, północny i południowy. Na froncie północnym obroniła się Warszawa piętnastego sierpnia, o czym wszyscy wiemy. Na froncie południowym też mieliśmy sukcesy. Obrona Lwowa, bitwa pod Zadwórzem zwana polskimi Termopilami, bo tam zginęli prawie wszyscy gimnazjaliści z lwowskich gimnazjów. Ale to nie tylko to. To także Komarów. Są takie bitwy, które czasami przesądzają o losach całej wojny. I taką bitwą była właśnie bitwa pod Komarowem. Największa bitwa z udziałem polskiej kawalerii. Znakomici żołnierze, świetni dowódcy. Niektórzy z nich zaczynali właśnie tutaj, w Wojsku Polskim i pod Komarowem swoją żołnierską drogę. Bracia Rumlowie, Tadeusz Bór-Komorowski, Stanisław Maczek. Ich dzieje były bardzo różne, ale ja chciałabym zwrócić uwagę na jedno. To nie tylko byli wspaniali żołnierze, którzy tutaj pod Komarowem odnieśli spektakularny sukces. Stąd Rosjanie musieli się cofnąć. Polska i Europa Zachodnia zostały ocalone. Ale to nie tylko byli żołnierze. To także byli znakomici sportowcy. Specjalizowali się w jeździectwie. To była kadra, kadra olimpijska. Karol Rómmel, który w roku tysiąc dziewięćset dwunastym, jeszcze wtedy, kiedy Polski nie było na mapie Europy, startował w barwach rosyjskich. I wtedy otarł się o złoty medal olimpijski, ale na ostatniej przeszkodzie koń poniósł. O medalu nie mógł nic, mógł sobie tylko pomarzyć, ale wtedy król Szwecji dał mu kopię złotego medalu dla najbardziej pechowego zawodnika tej olimpiady. W roku tysiąc dziewięćset dwudziestym razem z Sergiuszem Zahorskim przygotowywali kadrę na olimpiadę do Antwerpii. Ale przyszedł sierpień dwudziestego roku i zamiast poprowadzić drużynę na olimpiadę, poprowadzili ją do boju, tu pod Komarowem, i odnieśli wspaniały sukces. dwadzieścia lat później Sowieci nie byli w stanie zapomnieć tego upokorzenia, jakiego doznali tu pod Komorowem.
Pamiętali o tym. Myślę, że pamiętają to do dnia dzisiejszego. I wielu z tych generałów, znakomitych ludzi, którzy tu pod Komarowem tak dzielnie się spisali, pokazali swoje niezwykłe bohaterstwo, spotkał dramatyczny los. Niektórzy z nich zginęli w Ostaszkowie, Starobielsku, w Charkowie, tak jak Stanisław Haller, ale byli tacy jak Stanisław Maczek, generał Stanisław Maczek, który nie przegrał żadnej bitwy od trzydziestego dziewiątego roku aż do czterdziestego piątego. Po wojnie został pozbawiony polskiego obywatelstwa, wyjechał do Belgii, to był żołnierz tułacz i pracował jako barman u swojego kiedyś podwładnego. Takie były losy bohaterów spod Komarowa. I dlatego chciałam bardzo, bardzo serdecznie podziękować organizatorom, tym, którzy pamiętają, bo naszym obowiązkiem, naszą powinnością jest nie tylko pamiętać o wielkich, przełomowych bitwach, jakie toczyły się na ziemiach polskich, o bitwach, które decydowały o tym, czy Polska będzie wolna, będzie suwerenna i będzie niepodległa, ale to także pamięć o tych bohaterach, wspaniałych żołnierzach, wspaniałych dowódcach, których los, jak powiedziałam przed chwilą, naprawdę czasami był dramatyczny. Polska Ludowa robiła wszystko, żeby o nich zapomnieć, ale my dziś w wolnej, demokratycznej i niepodległej Polsce o nich pamiętamy. Przypominamy tę ich walkę, bo dzisiaj odwaga leży na ulicy, wtedy nie. Wtedy odwaga kosztowała bardzo dużo, kosztowała życie. Dziękujemy dzisiaj, przywołując ich pamięć, za ich ofiarność, patriotyzm, za ich krew i za niepodległość Polski, którą im zawdzięczamy. Cześć i chwała bohaterom.